Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabudowa stelaża W C, czyli potocznie obudowujemy kibelosa. Eee, od, zaczniemy od samego początku. Stelaż będzie licował się ze ścianą. Stelaż w sumie nie, zabudowa będzie licował ze ścianą. Wykonując stelaż, trzeba pamiętać o tym, żeby odliczyć grubość płyty, bo inaczej nam wyjdzie płyta poza ścianą. Także stelaż będzie się licował, zabudowa będzie się licowała równo, równo ze ścianą. Tu zrobimy taką ładną półkę. Tyle, tą samą odległość z tamtej strony wyciągamy z tej strony, żeby to nam ładnie wszystko ups, wyglądało. Tak to jest, jak się narzędzia kładzie pod nogi. Do tego wykorzystujemy profil startowy, taką całóweczkę standardową. Przygotowałem sobie już jeden element, tak żeby Was nie zanudzać. Słuchajcie, jak to, jak to wygląda. Odmierzamy sobie odległości. Przykładowo tu ja mam dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa. Wezmę miarkę. dwadzieścia dwa odmierzamy na stelażu. Docinamy ją, docinamy w ten sposób i zaginamy, jak tu w tym przypadku widać. Przycinamy jedną ścianę, to nie, drugą ścianę i zaginamy. Gotowy efekt złożenia takiej ramki. Elegancko przymierzamy, czy pasuje. Ramka się musi tutaj na ładnie nam licować ze stelażem. Tak jak tutaj widać, wszystko jest gitara. Licuje się, licuje na wysokość też jest ok. Przykręcimy ją w tej odległości, odliczając tą naszą nieszczęsną płytę. Starczy nam w zupełności taka jedna ramka, ponieważ tutaj jest bardzo mała odległość, więc nie będziemy tutaj nic dokręcać. Przyjdzie standardowo jedna płyta z góry. Niektórzy dają dwie, ale tak naprawdę tutaj będą obudowane, to już te płyty będą obudowane płytkami, które mają też centymetr grubości, także na spokojnie na półkę starczy dwa centymetry plus klej dwa i pół centymetra razem z płytą yy, materiału. Także tutaj dajemy jedną płytę, z przodu standardowo dajemy dwie płyty yy, dla wzmocnienia, żeby nie pękało, nie pracował nam ten stelaż, chociaż i tak nie jest źle, bo tu jest ściana dwudziestka czwórka, także jest naprawdę to solidnie zakotwione na szpilki, więc tutaj nie ma to prawa. Jak mówiłem, mam jedną gotową stronę stelaża, zaraz wycinam drugą i biorę się za przykręcanie. Mamy pierwszy, już można powiedzieć, element stelażu przykręcony. Zobaczcie znowu za pomocą lasera. Jeżeli chcecie robić i zaoszczędzić na robociźnie, nie oszczędzajcie na sprzęcie. Kupcie sobie taki laser trzysta sześćdziesiąt. Zobaczcie, za pomocą lasera wyznaczyłem tutaj Linię tutaj. Oj kurczę, dobrze robię. Tu wyznaczyłem linię grubości płyty, odsunięcia od ściany. I teraz po co tu się bawić, mierzyć od czego? Tutaj stelaż, tu jest już wężej, także nie zmierzymy dokładnie. A mamy tutaj idealną linię, która idzie od góry do dołu i wiemy, że jest równo. Dlatego jeżeli oglądacie i chcecie zrobić samemu, zaoszczędzić na tej robocie, warto zainwestować w sprzęt, który Wam naprawdę pomoże wykonać tę robotę bezbłędnie, bez niepotrzebnych nerwów, <clears throat> bez niepotrzebnego mierzenia, kombinowania, troszkę inwestycji, a mówię, a którą i tak macie zysk, i tak macie w kieszeni, bo zrobicie sami. Tak jak mówiłem, mój stelaż jest ukończony. Dałem jeszcze te poprzeczki, mam tego dużo od sufitów, odpadów, także jak mam wrzucić to na złom, zawsze jest jakiś punkt, do którego można przyczepić płytę. Słuchajcie, dopasowałem pierwszą płytę, nawet pasuje. Tak to z tej strony wygląda. Jeżeli chodzi o odznaczenie, teraz mamy taką tutaj sytuację. Niech kamera trochę ostrości złapie. Złapie, nie złapie. O, złapała. E, rury na dole. Odznaczę je ołówkiem, po czym nawiercę otwornicą. E, otwornicę mam takie, tutaj z jakiejś firmy Stalco, tak naprawdę teraz nie pamiętam, w zestawie chyba czterdzieści czy pięćdziesiąt złotych. Takie otwornice w regipsie radzą sobie w zupełności. Nie potrzeba nic lepszego, nic droższego. A warto to ładnie zrobić otwornicami, a nie tak na odpierdziel jak jakieś popudruny zrobić to yy, jakąś tam piłką czy coś. Jak ktoś to robi, to akurat wie, ale jeżeli ktoś to chce dopiero pierwszy raz zrobić, to też bardzo fajne, e, nie pomysł, tylko bardzo fajne rozwiązanie. E, jeżeli dosuwamy teraz tą płytę do tych rur, pytanie jest takie, skąd wiemy, że ona jest tak naprawdę równo? Na oko tego nie będziemy mierzyć. A więc od tego stelaża, który robiliśmy, wystarczy, że poziomimy, poziomicę położymy. Robimy tak zwane, tak zwane przesunięcie linii prostej. Licuje się stelażem, licuje się z płytą. Druga strona to samo. Licujemy ze stelażem, licuje się ze stelażem, licuje z płytą. Także mamy pewność, że płyta jest równo i nie będzie nam wystawała ani w jedną, ani w drugą stronę. Ja już odrysowałem, słuchajcie. Pierwsza rura to była ta gruba do odrysowania. Odrysowałem ją, wytnę otwór. Odrysuję wtedy tą małą, również odrysuję tą e, kostkę na e, oj, nie na włącznik, tylko kurczę na, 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 na przełącznik, na spłuczkę, tak? Także też zaraz to będę wszystko po kolei tutaj robił i Wam pokazywał. Jak widzicie, w moim przypadku wyszło to tak. Front, można powiedzieć, mamy ogarnięty. Teraz weźmiemy tą płytę tylko sobie jeszcze raz na wzór i narysujemy już bez żadnego odrysowania wszystkie te elementy. Tak naprawdę front jest najgorszy. Mamy, zapamiętałem, miejsce na przycisk.
Wiadomo, rura od spłuczki, rura kanalizacyjna i dwie szpilki na montowanie miski, muszli, czy tam W C ta. Te boki to już tam jest tak naprawdę i góra pierdoła, żeby dociąć. Najwięcej zabawy jest z tym, ale tak jak mówiłem, po kolei można sobie dokładać to, odrysowywać od drugiej strony. Otwornice naprawdę robią super robotę. Można to bardzo fajnie, w bardzo szybki sposób zrobić i wygląda to schludnie. Tak, wiem, że i tak to będzie pod płytkami, ale dla samego siebie nawet. I mamy efekt końcowy. Zabudowa skończona, gotowa. Tu się licuje ze ścianą, tak jak mówiłem szybciej. Tak to jest. Na front, jak mówiłem, dwie płyty dla stabilności, dla, żeby wzmocnić. Mamy ładną półkę, także że następny etap to zabudowa kafelkami. Do następnego.